Raz pewien hobbit rano wstał, dam dara dim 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 dam, bo setkę rzeczy w planach miał, dam dara dim dim dam. Pójdę, pomyślał, tam i tu i zrobię wszystkie z rzeczy stu, bo dzisiaj taki kaprys mam, dam dara dim dim dam. I gdy pomyślał, zrobić chciał, dam dara dim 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 dam, już z norki swej wychynąć miał, dam dara dim dim dam. Urwana klamka, brudny stół, miska z kapustą pękła w pół, w łazience zaczął kapać kran, dam dara dim dim dam. Więc wrócił hobbit, nie ma co, dam dara dim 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 dam, jutro ogarnę rzeczy sto, dam dara dim dim dam. Norka rzecz ważna, każdy wie, samo nic nie naprawi się. Krzątać się poszedł tu i tam, dam dara dim dim dam. I tak hobbici, proszę was, dam dara dim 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 dam. Na wszystko mają własny czas, dam dara dim dim dam. A w tym największy wiodą prym, by żyć w spokojnym domku swym. Kłopoty niech kto inny ma, dam dara dim dim da. A w tym największy wiodą prym, by żyć w spokojnym domku swym. Kłopoty niech kto inny ma. Dam dara dim dim da.